Tegoroczne hasło czerpie inspirację z proroka Izajasza, który mówi: ci, co zaufali Panu, bez znużenia idą. Niech będzie ono więc zachętą do trwania przy Chrystusie, który jest drogą ku zbawieniu. Przesłanie papieża Franciszka do młodych na trzydziesty dziewiąty Światowy Dzień Młodzieży koncentruje się więc przede wszystkim wokół jubileuszu dwa tysiące dwudziestego piątego, którego tematem przewodnim jest nadzieja, która nigdy nie zawodzi.
Bardzo serdecznie cieszę się, że możemy zgromadzić się w tej katedrze pod przewodnictwem księdza biskupa ordynariusza, aby cieszyć się i radować.
Ja bym chciał, moi drodzy, podzielić się z wami kawałkiem historii mojego życia, takim, takim krótkim świadectwem, bo ja mam takie poczucie, takie doświadczenie, że czasami te najtrudniejsze rzeczy, które się w naszym życiu dzieją, one nas w niezwykły sposób kształtują i one, i one są jakimś takim często niezrozumiałym na pierwszy rzut oka, jakimś planem Pana Boga na nasze życie. Jako trzynastolatek w wypadku po porażeniu prądem wysokiego napięcia straciłem, straciłem rękę i nogę. Dzisiaj mogę normalnie chodzić, poruszać się dzięki dobrej jakości e, protezie nogi. W życiu takie momenty, kiedy ciężko jest nam właśnie jakoś Panu Bogu bardzo mocno zaufać. Kiedy wydarzył się mój wypadek, kiedy byłem no pewnie młodszy niż, niż, niż wy teraz, e, to no, pojawiło się w mojej głowie oczywiste takie pytanie, nie? Dlaczego? Dlaczego tak jest? Dlaczego dotknęła mnie, e, mnie taka, taka strata? Dlaczego dotknęła mnie niepełnosprawność? Nie chcę się nad sobą użalać, ale mam trochę takie poczucie, jakby no Pan Bóg mnie jakoś bardzo, bardzo nie oszczędzał, bo mój wypadek nie był taką największą tragedią w moim życiu, bo kiedy miałem osiem lat, przeżyliśmy pożar domu, spłonął nam cały dom. Ale niestety, kochani, my nigdy nie możemy w życiu powiedzieć z całą pewnością, z całym przekonaniem, że gorzej już być nie może. I pół roku po pożarze domu przeżyliśmy Największą tragedię w moim życiu, kiedy straciłem młodszego brata, który, który się utopił, utonął na, na moich oczach, zostawiając nas wszystkich oczywiście z ogromnymi wyrzutami sumienia i znowu z tym pytaniem, dlaczego, nie? Dlaczego, dlaczego nas to wszystko spotyka? Jeżeli jest tak, że mówimy i wierzymy w to, że Pan Bóg jest, po pierwsze, a po drugie, że jest dobry i miłosierny, no to podstawowe pytanie, nie? To dlaczego nie może troszeczkę podkolorować naszego życia? To dlaczego nie może zabrać różnych trudności, słabości? Że wśród tych różnych wypraw, Kilimandżaro, Elbrus, jakiś El Capitan, e, maraton, triatlon, to były dla mnie duże i trudne wyzwania. Ale dużo trudniejszym wyzwaniem dla mnie osobiście niż wlezienie na jakiś szczyt, przebiegnięcie jakichś zawodów, było to, żeby, żeby po wypadku, stając się kimś, kogo tak bardzo nie znosiłem przez długi czas mojego życia, osobą niepełnosprawną, kimś, kogo się wstydziłem, kim się może nawet brzydziłem e, przez jakiś czas mojego życia, to żeby polubić siebie, żeby polubić swoją inność, żeby polubić swoją niepełnosprawność, żeby się, żeby się nie wstydzić siebie. To była taka wyprawa, której nikt nie zmierzy odległością. To jest taki szczyt, który nie ma też określonej swojej wysokości. A jednak to była jedna z najpoważniejszych wypraw w moim życiu. To, żeby polubić siebie. Myślę, że każdy z nas miewa z tym czasami trudności, miewa z tym różne problemy. I życzę nam tego, żebyśmy uczyli się wdzięczności. Ja, chociaż wiele lat mi to zajęło, uczę się Panu Bogu dziękować za podróże, za wyjazdy, za, za rodzinę, ale też dziękować Mu. Mówić: Panie Boże, dziękuję Ci za pożar domu, ale też dziękuję Ci za brata, którego nam dałeś w pożyczkę na siedem lat. Dziękuję Ci za mój wypadek, bo jest w tym jakiś Twój pomysł. Dziwny, ja go nie ogarniam, ale wierzę w to, że Ty ogarniasz i że w tym jest sens i dziękuję Ci za to wszystko. Hołk. I już nie będę przyciągał dalej, dalej dyskoteki. Niech Pan Bóg działa na tym parkiecie. <laughs> Dziękuję bardzo, kochani. Z Bogiem.
Wszystkiego najlepszego wam życzę, niech wam Pan Bóg błogosławi, przyjmijcie Boże błogosławieństwo.